Jesteśmy?
Jesteśmy na żywo.
Jesteśmy na żywo, tak? Pozdrawiamy dzisiaj z Otwocka. Dziś chcieliśmy pokazać Wam, co robimy poza domami. Otóż od pewnego czasu, od mniej więcej 5-7 lat, wykonujemy usługowo dla różnych firm zajmujących się wykonaniem ogrodów zimowych fundamenty pod ogrody zimowe. Są to prace interdyscyplinarne, wymagające uwagi, dużej staranności, często w warunkach skomplikowanych, tak jak tu. Natomiast realizujemy je kompleksowo od jakby samego pomysłu przez wykop, wywóz ziemi, następnie zagęszczenie podbudowy, ułożenie hydroizolacji, izolacji termicznej, a czasami również prace wykończeniowe po zakończeniu prac. W tym wypadku tutaj w Józefowie, dokładnie koło Otwocka, poza przygotowaniem fundamentu robimy też kompleksową modernizację czy naprawę dachu. Za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda z bliska, natomiast zwróćcie uwagę na to, iż jesteśmy na terenie rezydencji, gdzie miejsca jest naprawdę mało, a tą dróżką, którą tu pokażę, wywieźliśmy już około 20 ton ziemi. Priorytetem klientów jest zachowanie ogrodu, w związku z tym wykluczona jest wycinka drzew, innych roślin lub wjazd ciężkiego sprzętu, a ogród ma stanąć w zaciszu z tyłu ogrodu, dokładnie tu. Może nie wygląda to na tym etapie imponująco, natomiast aby wykonać solidnie podbudowę ogrodu za ciężkie pieniądze, bo to nie są tanie rzeczy, usunęliśmy najpierw istniejący już drewniany taras, następnie okazało się, że pod spodem jest żelbetowa płyta, którą kuliśmy przez 2 dni, ponieważ nie można tu wjechać kruszerem. Następnie jesteśmy w trakcie korytowania gruntu, będzie około 30 cm podbudowy, następnie warstwa zagęszczonej, 30 cm zagęszczonej podbudowy, następnie styrodur i warstwa betonu B25W8. Co tu widzimy? Ogród zimowy będzie miał powierzchnię około 30 m2. Musimy się zmieścić między istniejącą studnią, rogiem budynku, tą linią tu. W międzyczasie przywieźliśmy już stojący za nami styrodur, siatki zbrojeniowe, uważaj, bo się potkniesz zaraz. I w ciągu tygodnia przygotujemy wszystko do zalania. Jak widzicie, trudno było tutaj wjechać. Luzu na tą mini koparkę mieliśmy około 10 cm. W międzyczasie jeszcze rozebraliśmy istniejący domek. Słowem rozwiązaliśmy szereg różnych problemów związanych z rozbudową i przebudową domu.
W związku z tym, no po co, no, tak. Jeśli szukacie sprawdzonej ekipy, która rozwiąże Wasze rozmaite problemy wokół domu, naprawi dach, wymieni elewację, przygotuje fundament, rozbierze istniejące części budynku, skontaktujcie się z nami. Chętnie służymy pomocą, zwłaszcza jeśli front robót jest szerszy, a zlecenie nietypowe. Polecamy się w okolicach Warszawy. Powiaty południowe, zachodnie są preferowane. Rozwiązujemy kompleksowo różne problemy, też bardzo nietypowe, jak fundament pod ogród zimowy. Na pewno podzielimy się zdjęciami po zakończeniu prac. Chcecie wiedzieć więcej? Odwiedźcie nas w naszych biurach, w biurze w Alejach Jerozolimskich 260. Napiszcie, zadzwońcie. Do zobaczenia. Bez strachu pozdrawiamy dzisiaj z dachu. Jak widzicie, jesteśmy w nietypowej scenerii, mianowicie na budynku domu jednorodzinnego, na którym naprawiamy dach, a konkretnie dach papowany płaski. Jak chcecie mieć pewne porównanie, możecie spojrzeć tu. Tu dach jest stary, w niektórych miejscach już były lekkie przecieki i korzystając z okazji, wiedząc, że ma być remont elewacji, postanowiliśmy najpierw naprawić dach, tak aby przez kolejne 20 lat co najmniej był spokój, żeby nic nie ciekło. Tu widzicie już nową papę, jeszcze jesteśmy w trakcie prac. Poza jakby wygrzaniem powierzchni, wymianą rynien rur spustowych, będziemy jeszcze poprawiać cały pas przymurowy. Tu będzie specjalna wklejka, listwa dociskowa, papa zostanie wywinięta około 20 cm na elewację. Tam widzicie, jak to wygląda w trakcie. Widać nową rynnę z pasami papy dogrzanymi do pewnego momentu. Po przeniesieniu jednostki dogrzejemy papę pod spodem. Tu również widzicie nowe rynny, nowe obróbki, tak aby dach pełnił swoją funkcję przez następne kilkanaście lat. Także nasza praca to nie tylko budowa nowych domów, czasami podejmujemy się też prac związanych z renowacją. No, podejmujemy się również napraw polegających na prawidłowej wentylacji dachu płaskiego. Natomiast tu, poza jakże ważnym papierem toaletowym, możemy zaobserwować dzieło Łukasza.
Wykonaliśmy na budowie rynnę lutowaną po łuku w kolorze, do tego rynnę kwadratową. Jeśli nie możecie znaleźć kogoś, kto podejmie się jakiegoś zlecenia, dla nas im ciekawsze, im bardziej nietypowe zlecenie, tym lepiej. Pomagamy budować i remontować w okolicach Warszawy. Chcecie dowiedzieć się więcej? Napiszcie, zadzwońcie, postaramy się pomóc. Teraz jeśli idziemy za ciosem, pokażemy Wam, jeśli ktoś jeszcze nigdy nie widział, tam kolega zgrzewa papę. Jak widzicie, ogień płonie, papa się zgrzewa prawidłowo, nie podchodź bliżej. Prawidłowo wykonaną papę poznajemy po tym, że się nie zapala, natomiast wycieka spod niej jednolity jakby zgrzew roztopionej smoły. Pokażemy Wam dach na koniec, będziemy tu jeszcze wykonywać kilka innych prac. Do zobaczenia wkrótce.